Dzień dobry, witam Was serdecznie dzisiaj. Widzicie sobie tutaj dookoła jest las, stoję sobie właśnie przy nim. I teraz tak, no jest ciepło, jest lato i spacery po lesie wręcz wskazane, ale straszą nas i straszą i straszą, ale to jest fakt. Ano czym? Ano kleszczami. I teraz właśnie, każdy się z nas boi, żeby jakiś kleszcz <laughs> nas nie nawiedził i nie wgryzł się, więc różne preparaty stosujemy, a ja przygotowałam dla Was preparat naturalny z olejku eterycznego geranium. Jest to olejek eteryczny, naturalny. Powstaje podczas destylacji kwiatów pelargonii. I powiem Wam, jak zrobić, chowam sobie go tutaj, jak zrobić sobie taką mieszaninę na kleszcze, żeby odstraszyć kleszcze, bo no, nie dajmy się zastraszyć, bo powietrze, las to jest korzystne dla naszego zdrowia, a kleszcze muszą sobie od nas <laughs> odejść, żebyśmy mogli sobie wejść i spacerować. Więc tak, teraz najpierw jeszcze powiem, czym różni się olejek eteryczny od olejku zapachowego. Więc olejek eteryczny jest to olejek naturalny. Z naturalnych składników powstaje z destylacji rośliny, kwiatów lub łodygi. No i ma właściwości prozdrowotne. Na przykład jeżeli chcemy jakąś inhalację z olejku sobie zrobić na gardło, na zatoki, czy kąpiel z olejkami, to wybierajmy tylko eteryczne. Natomiast zapachowe no nie są już prozdrowotne, ale nadają się doskonale do kominków. Są to olejki nienaturalne, to znaczy naturalne z syntetycznymi lub same syntetyczne, więc proponuję jedynie do kominków takich lub jakichś takich kadzidełek, coś takiego. A jeżeli chcemy sobie coś zdrowotnego, to wybierajmy eteryczne. Teraz tak, to jest taka miksturka na kleszcze. Zrobiłam ją, ponieważ geranium działa na kleszcze jak płachta na byka, więc mówię, no nie, muszę to mieć. Więc tu jest łyżka stołowa tych lub 50 kropli tego olejku z geranium. 50 kropli olejku z geranium i łyżka stołowa, tam się pomyliłam, łyżka stołowa spirytusu bądź alkoholu i dopełniamy buteleczkę, to jest 50 ml. Czyli na 50 ml 50 kropel, łyżka alkoholu i dopełniamy wodą. Może być woda destylowana.
I już jest gotowe. Już możemy się pryskać. Buteleczka brązowa, szklana z atomizerem. Dodałam jeszcze tutaj olejku citronella, żeby no, przy okazji tak samo komary nas omijały. Więc można sobie psikać wszędzie, nawet na głowie. Nie szkodzi, jest to naturalne. Jeżeli ktoś się boi, niech sobie zrobi test jakiś, czy nie ma alergii na kawałku dłoni, czy tam ciała. I jeszcze to jest spray i jeszcze można sobie zrobić taki olejek. Olejek tak samo się robi, tylko zamiast alkoholu i wody jakiś olej roślinny, wszystko jedno jaki, i 50 kropelek tego olejku z geranium. Już czuję tutaj zapach, że <laughs> bardzo ładnie pachnie. Dla nas ładny bardzo zapach, a dla kleszczy nie. I o to nam chodzi właśnie, żeby je wypłoszyć. I jeszcze jedna rzecz, która przyciąga kleszcze. Kleszcz jest niewidomy, on nie słyszy, nie widzi, ale czuje. I właśnie to geranium tak na niego działa, ale też działają komórki, telefony komórkowe. Telefony komórkowe nie bierzemy do lasu, na spacery. Odkładamy je w domu, zostawiamy, ponieważ mają 900 MHz i właśnie takie promieniowanie z tych telefonów komórkowych, ze smartfonów przyciąga kleszcze, a właśnie czytałam też, że szczególnie te, które są chorobotwórcze. Więc telefon oddaję, <laughs> bo sobie tutaj biegnę. Olejek mam, jestem spryskana, tak, wszędzie. Bo szkoda nie korzystać, jest taka ładna pogoda, ja go tu jakoś wsunę, to zwiążę sobie włosy i pobiegnę sobie tutaj z krajem lasu, spryskana, więc bezpieczna. To tyle na dzisiaj. Kupcie sobie olejek z geranium i korzystajcie z uroków natury. Cześć, pobiegam. <laughs>